Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, ja jestem ubrany motocyklowo, bo i dzisiaj mamy odcineczek typowo motocyklowy. Wielokrotnie pisaliście w komentarzach, w wiadomościach do mnie, że motocykli jest za mało, no i pytaliście, kiedy znowu zobaczymy Panigale, więc oto przed Wami i ono. Czekaliśmy z tym materiałem specjalnie do takich jesienno-zimowych warunków. Wiadomo, zima to jest kiepski okres dla motocyklistów, wszyscy czekamy z utęsknieniem na nowy sezon, więc może to jest fajny czas, żeby pozastanawiać się, powspominać, przeanalizować pewne rzeczy, a przy okazji po prostu pocieszyć oczy fajnymi obrazkami w oczekiwaniu na nowy sezon. Przy okazji powiem Wam też o paru mitach, a w zasadzie obalimy parę mitów związanych z Ducati. Pogadamy o czymś, o czym dżentelmeni najczęściej nie rozmawiają, czyli o pieniądzach. Powiem Wam, jakie są koszty eksploatacji, a kluczem tego odcinka będzie 5 rzeczy, które szczerze i mocno kocham w tym motocyklu i 5 rzeczy, które bardzo mocno mnie w nim irytują, wręcz szczerze ich nienawidzę. Taki odcinek zrobiliśmy już swego czasu z Mercedesem, on Wam się bardzo spodobał, więc mam nadzieję, że i tutaj odbiór będzie pozytywny, a jeżeli ta formuła w ogóle z takimi 5 rzeczami w lewo i w prawo będzie miała dobry odbiór, to może będziemy stosować ją częściej. Zapraszam na odcinek. Moi drodzy, pierwsza rzecz, tu Was pewnie nie zaskoczę. Wygląd tego motocykla. Dla mnie to jest dzieło sztuki na dwóch kołach. Ten motocykl jest po prostu seksowny. To jest czyste porno na dwóch kołach. Powinien być pokazywany po 22 tylko dla widzów dorosłych. Ja oczywiście trochę przesadzam i żartuję, ale naprawdę on mi się mega podoba. I mimo tego, że on stoi w garażu już ładnych kilka lat, nie znudził mi się absolutnie ani odrobinę. Ducati nie darmo zyskało przydomek motocyklowego Ferrari, bo to jest motocykl, który bardzo wyróżnia się spośród innych. Oczywiście sportowych motocykli ładnych dzisiaj nie brakuje, ale dla mnie to jest cały czas numer jeden. Oczywiście to jest moje subiektywne zdanie, z nim się możecie nie zgodzić. Oczywiście możecie napisać w komentarzach, jaki motocykl sportowy dla Was jest numer jeden, ale ja dzisiaj absolutnie nie widzę dla niego alternatywy. I tak naprawdę mimo, że V4, Panigale V4 miało już kilka liftów, to te lifty były bardzo drobne i tam się niewiele zmieniło, więc jakby nie czuję potrzeby zmiany. Być może Ducati nas zaskoczy wkrótce nowym modelem i za rok czy dwa zobaczymy następcę Panigale V4. Ale na tą chwilę dla mnie to jest absolutny numer jeden i ten motocykl to jest po prostu coś pięknego, coś, na co ja mogę patrzeć godzinami, coś, co mi się ciągle nie nudzi, coś, co ciągle mnie cieszy i nie pozwala mi po prostu odejść, kiedy go zaparkuję, nie odwracając wzroku za nim, nie spoglądając na ten motocykl. Zwyczajnie mega mi się podoba. I tak powinno być. Powinniście wybierać takie samochody, takie motocykle, wobec których nie można przejść obojętnie, a przynajmniej Wy nie możecie i tak jak ja, musicie się za nim obejrzeć.
Druga rzecz to są osiągi tego motocykla. Osiągi naprawdę nie z tej ziemi. To jak on podaje, to jak się napędza, to wciąż nie mieści mi się w głowie. Ja zrobiłem tym motocyklem kilka tysięcy kilometrów, a to wciąż mnie zadziwia. Za każdym razem, kiedy na niego wsiadam, po prostu mam taką banię. Jak to w ogóle jest możliwe i jakim cudem to w ogóle jest legalne. Oczywiście oprócz tego, że on się świetnie napędza, to również doskonale hamuje, doskonale skręca. Prawda jest taka, że przerasta możliwościami i potencjałem umiejętności większości, nawet bardzo, bardzo ambitnych amatorów, takich, którzy trenują na torze, którzy jeżdżą regularnie na torze. Ten motocykl to jest absolutny sztos, jeśli chodzi o osiągi i klepie praktycznie wszystko. Oczywiście, jeżeli chodzi o osiągi, to możemy tutaj się kłócić, który jest szybszy, który ma 2 czy 4 konie mniej. Prawda jest taka, że w praktyce to jest bardzo zależne od tego, jakie preferencje ma sam rider, czyli czasami motocykle, które są teoretycznie szybsze, są trudniejsze w prowadzeniu, trudniejsze w opanowaniu i paradoksalnie jesteśmy na nich wolniejsi w takich warunkach torowych, gdzie możemy rzeczywiście wyciskać z nich ostatnie soki, niż te wolniejsze. Ale abstrahując od tego, to jest motocykl, który ma cieszyć, ma bawić. Ja nim jeżdżę przede wszystkim na drodze. Na torze bywam nim okazjonalnie, niestety nie na każdy tor mogę legalnie wjechać, ale o tym powiem wam za chwilę. Więc dla mnie, jeżeli chodzi o motocykl drogowy, taką bulwarówkę, która ma cieszyć i wyglądać, i bawić i jednocześnie dawać emocje. Tutaj tych emocji jest potąd, a może nawet potąd. Trzecia rzecz, nie tyle wydech, co brzmienie tego motocykla. Oczywiście wydech ma w tym swój zasadniczy udział, bo ten Akrapowicz tytanowy jest relatywnie głośny i on pozwala uwolnić ten potencjał, dodaje mocy, jest dodatkowo mocno lżejszy i bardzo mocno odelży Wasz portfel, bo ten wydech kosztuje w tej chwili grubo ponad 30 tysięcy, 30 parę tysięcy. To jest kwota, za którą, no mówmy się, można kupić już jakiś tam motocykl. Ale ten silnik wykręcony do prawie 15 tysięcy obrotów, bo czerwone pole zaczyna się przy ponad 14,5 tysiącach obrotów, przypomina grzmot rodem z MotoGP. To jest coś raczej niespotykanego. Większość z nas jest przyzwyczajona do rzędowych czwórek. Ja też pół życia przejeździłem rzędowymi czwórkami i bardzo je sobie ceniłem, bardzo lubiłem to brzmienie, ale umówmy się, kiedy raz spróbujecie brzmienia fałki, bardzo trudno będzie Wam później wrócić do rzędówek, które, no niestety, możecie się ze mną zgadzać lub nie, brzmią podobnie. V4, w ogóle fałki brzmią zupełnie inaczej, a V4 przypominają mi przynajmniej takie typowe wyścigi MotoGP, królewską klasę, którą uwielbiam, którą oglądam od lat i to jest rzecz, która bardzo cieszy, która nie przestaje mnie bawić za każdym razem, kiedy motocykl odpalam. Choć ma to swoje wady, bo motocykl niestety jest głośny i niestety przez to, że jest za głośny, nie jestem w stanie na przykład wjechać na tor Poznań. Z toru Poznań z tym wydechem zostałbym wyproszony, a zmiana tego układu to jest cały dzień roboty dla dwóch ogarniętych mechaników, którzy już to robili i trzeba rozebrać motocykl w pył. Więc absolutnie nie wchodzi to w grę. No a seria to seria, seria brzmi tak sobie. On na wolnych obrotach gada jak raczej V2 i bardziej przypomina V2. Nie słychać od razu, że to jest V4. Dopiero kiedy obroty wchodzą, kiedy zaczynamy go wykręcać, to brzmienie się bardzo zmienia.
No i dla mnie to jest czysta słodycz. Czwarta rzecz to jest pakiet elektroniki, w który wyposażony jest ten motocykl. Ja sam się momentami dziwię temu, co mówię, bo kiedyś, gdybyście mnie zapytali lat temu 15, czy w ogóle chcę elektronikę w motocyklu, czy chcę w nim nawet ABS, to oczywiście krzyczałbym w niebogłosy, że absolutnie nie. A dzisiaj czasy się zmieniły. Zmieniła się ta elektronika i uważam, że to jest absolutnie fenomenalna rzecz i coś, co pozwala zapanować nad tym motocyklem. On już jest tak szybki, on ma tak dużo mocy, że zwyczajnie przeniesienie jej efektywnie na asfalt już nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o bezpieczeństwo, to żeby nie zrobić sobie krzywdy, ale w ogóle wykorzystanie potencjału tego motocykla bez tej całej elektroniki jest praktycznie niemożliwe. Oczywiście pewnie znajdą się kozacy, którzy stwierdzą, że tutaj ma kontrolę trakcji, kontrolę slajdu, kontrolę wheelie i tak dalej. Okej, tylko że co powiecie na to, że Valentino Rossi, Marc Marquez i wszyscy inni używają elektroniki i latają na tej elektronice, bo z nią są po prostu szybsi. I oczywiście da się pojechać bez elektroniki, chociaż w tym motocyklu to już jest lekka jazda bez trzymanki i troszkę ryzykowny temat, śliski temat. Ale oczywiście można to wszystko wyłączyć, ale nie jesteście w stanie jechać tak szybko, nie jesteście w stanie tak mocno odkręcać, tak mocno odwijać. Już nie mówiąc o tym, że mam na myśli odwijanie na zakrętach, a nie odwijanie na prostej, bo na prostej to jest relatywnie proste. Na zakrętach jest odrobinę trudniej, a w tym motocyklu możecie wyregulować sobie tak naprawdę ingerencję, jak mocno ten motocykl ma się wtrącać w to, co robicie, na ile ma Wam pozwolić. Możecie nawet ustawić, jak bardzo ma się ślizgać na wyjściu z tego zakrętu. Podobnie z ABS-em możecie sobie ustawić, że ABS działa tylko dla przedniego koła, działa w sposób minimalny albo działa dla obu kół. To wszystko jest tutaj ustawialne i to jest naprawdę duża wartość dodana. I dzisiaj nie wyobrażam sobie motocykli, które mają moce ponad 200 koni bez tej całej elektroniki. Piąta rzecz, za którą bardzo cenię sobie i uwielbiam szczerze ten motocykl, to jest to, że jest unikalny. Ja wiem, że to trochę zabrzmi jak snobizm, ale umówmy się, większość z nas personalizuje swoje motocykle. Dodajemy do nich różne dodatki, różne akcesoria po to, żeby były inne niż wszystkie. Malujemy je w jakieś ciekawe malowania, oklejamy i tak dalej, po to, żeby się wyróżnić z tłumu, żeby mieć coś, czego nie mają inni. I z Ducati właśnie tak jest. Już tak naprawdę wyjeżdżając seryjnym motocyklem z salonu możecie być prawie pewni, że spotkanie kogoś na identycznym motocyklu będzie należało raczej do rzadkich sytuacji. To nie jest motocykl, o który podtykacie się na każdym kroku. To nie jest R1, którą ja sobie bardzo cenię i lubię, ale zdecydowanie Panigale V4 jest motocyklem rzadko spotykanym. Oczywiście w pewnym sensie wynika to z ceny, a tutaj mamy dodatkowo unikalność wynikającą z tego, że jest to model limitowany. Wyszło ich tylko 1500 sztuk, Ducati Panigale V4 Speciale, edycja limitowana, edycja numerowana, ociekająca w różne ciekawe dodatki, detale, dopchana na maksa, jeżeli chodzi o opcje z katalogu Race, katalogu Race Performance, czyli to, co w Ducati najfajniejsze, karbon, kute części, oczywiście unikalne malowanie. To są rzeczy, które nie są w żaden sposób niezbędne na drodze, one w niczym mi nie pomagają, ale zwyczajnie cieszą oczy, powodują, że jaram się tym motocyklem jeszcze bardziej.
Plusy za nami, czas na minusy. Pierwszy minus, i tu Was odrobinę zaskoczę, elektronika. Elektronika, którą przed chwilą wychwalałem. Niestety ma ona swoje wady. Oczywiście zalety myślę, że wnoszą więcej niż te wady, ale do paru rzeczy niestety muszę się przyczepić. Po pierwsze, ten motocykl ma tylko 3 tryby. Tryby jazdy, które możecie sobie ustawić w dowolny sposób, predefiniować. Niestety w moim przekonaniu 3 tryby to jest zbyt mało. Mamy tutaj tryb street, tryb sport, tryb race. Tryb race to jest tryb, jak sama nazwa wskazuje, typowo torowy, typowo wyścigowy, gdzie automatycznie macie odcięty ABS na tylnym kole. On jest bardziej agresywny, więc z nim nie zrobicie już absolutnie wszystkiego, ale powiedzmy, że taki tryb wystarczy, jest ok. W moim przypadku tryb sport to jest tryb, na którym spędzam lwią część czasu, ustawiony dość agresywnie. No właśnie, ale teraz przechodzimy do momentu, kiedy chciałbym przykładowo pojeździć na jednym kole i zaczynają się schody. Tryb race jest zbyt agresywny. Tryb sport w moim przypadku, kiedy ustawiłem go dość agresywnie, bliżej tej skali górnej, jeżeli chodzi o agresywność, niż dolnej, to jest tryb za ostry, tryb, w którym jednocześnie muszę wyłączyć całą kontrolę trakcji. Wyłączam kontrolę trakcji, wyłączam kontrolę slajdu i już w tym momencie robi się kłopot. Więc ustawione mam to w trybie street, czyli tam mam wyłączone te wszystkie systemy, czyli teoretycznie najłagodniejszy tryb w moim przypadku jest trybem czysto hardkorowym, bo tam nie działa żaden wspomagacz, ale dzięki temu mogę latać na jednym kole. No ale w drugą stronę, kiedy na przykład robi się ślisko, warunki robią się kiepskie, nie mam trybu deszczowego, nie mam trybu łagodnego, ani nie mam trybu normalnego, kiedy na przykład jadę spokojnie po mieście, rozgrzewam motor i chciałbym jechać spokojnie. Mam po prostu troszkę tutaj namieszane. Brakuje mi też czegoś takiego, co znamy na przykład z samochodów BMW M, czyli takiego guzika, który jest skrótem. Musimy wejść w to menu, musimy zmienić ten tryb. A tutaj wystarczyłoby tak naprawdę tylko dodać dodatkowy guziczek, który dotykacie i macie w nim zakodowane właśnie takie ustawienia na potrzebę na przykład zrobienia jakiegoś delikatnego show-off, jakiegoś wygłupu. I to jest rzecz, która troszkę momentami mnie irytuje. Oczywiście ktoś powie, że te tryby przecież można zmieniać, można to przestawić, ale na przykład, żeby wyłączyć kontrolę trakcji, musicie zatrzymać motocykl, on musi stać. Tego nie zrobicie podczas jazdy. Tak samo przestawianie tych trybów, to wszystko zajmuje czas. I chwilami, kiedy widzicie Że przed Wami jest po prostu miejsce, fajna droga, chcecie dać na koło, to zanim poprzełączacie te tryby, to zwyczajnie czasami się odechciewa. Drugą wadą Panigale V4 jest coś, co poniekąd dotyka większości modeli Ducati, a mianowicie cena. Słuchajcie, podstawowy model Panigale V4 startuje z pułapu prawie 120 tysięcy. To jest chyba, o ile dobrze pamiętam, ostatnio 116 tysięcy brutto. Kupa kasy. Mówię o modelu podstawowym. Jeżeli chodzi o model S, który ma aktywne zawieszenie, odrobinę mniejszą wagę, inne koła, parę takich drobiazgów, którymi się różnią, ale istotnych, to już mówimy o kwotach rzędu 143-145 tysięcy. To już się robią poważne pieniądze, za które można kupić ciekawy samochód, albo dwa fajne motocykle, albo trzy fajne motocykle. No naprawdę, to jest spory mankament. A jeżeli wchodzimy w modele limitowane, których Ducati wypuszcza całkiem sporo, wbrew pozorom tych modeli limitowanych jest troszkę na rynku i co jakiś czas pojawiają się nowe, to tutaj kwoty są już zawrotne, oscylujące i niebezpiecznie zbliżające się do granicy 200 tysięcy złotych. A najczęściej jest tak, że do takiego motocykla coś jeszcze sobie dokładacie, bo one są wyposażone w różny sposób, więc wystarczy parę akcesoriów, parę dodatków, które mają spowodować, że motocykl będzie wyglądał lepiej. No i magiczna granica 200 tysięcy w tym momencie pęka. Jeżeli wybierzecie model podstawowy, to oczywiście za chwilę będziecie chcieli zmienić wydech, zmienić parę akcesoriów i też ta kwota zmieni się o dobre kilka, kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt tysięcy. Czasy są szalone, inflacja szaleje, a te kwoty są zawrotne już w tej chwili, a myślę, że będzie jeszcze gorzej. Trzecia rzecz to jest drobiazg. Duperel. Przyznaję się, trochę się czepiam. Mianowicie chodzi mi o to, że w tym motocyklu nie ma jakiegokolwiek schowka. Oczywiście ja wiem, że to jest motocykl sportowy, dedykowany na tor, który ma być ultralekki, to jest superbike z czystej krwi. Okej, z tym się zgadzam, ale to się dało zrobić, tylko chyba komuś się nie chciało, albo zwyczajnie zapomniał, albo nie pomyślał. Schowek jest tu, za tym małym ustrojstwem i to jest schowek. Słuchajcie, to urządzenie, które tutaj jest, tego nie ma w normalnym V4, nie ma tego w V4S. To jest moduł GPS, który powiedzmy, że służy do tego, żeby na torze mieć pełne dane o tym, co się działo z motocyklem. Taki powiedzmy, że rodzaj telemetrii, uproszczonej telemetrii. No ale w tym momencie mamy coś, w czym z tego co widzę zmieszczono jeden kluczyk imbusowy. Słuchajcie, ja nie chciałem tutaj wozić gaśnicy, kamizelki i trójkąta. Wystarczyłoby, żebym mógł schować pilota od garażu i klucze, ewentualnie jakiś mały portfel, kartę kredytową. A w tym momencie może opakowanie kondonów, oczywiście bez opakowania zbiorczego. To jest maks, co tutaj wciśniecie. Trochę słabo. Czwarta rzecz, o której należy powiedzieć, to jest rzecz, która urosła w przypadku Panigale V4 do miana legendy i to tej złej legendy, a mianowicie chodzi o nagrzewanie się wydechu. Rzeczywiście ten wydech grzeje się dość mocno i to jest odczuwalne, to jest zauważalne, ale słuchajcie, no taka konstrukcja. Tutaj mamy V4 Te barany, te kolektory są zakręcone i wyprowadzone wszystkie gdzieś tutaj właśnie pod zbiornikiem paliwa. Tutaj zresztą widzicie kolanko, pod spodem mamy wydechy, no to wszystko generuje temperaturę. Temperatura gdzieś musi znaleźć swoje ujście i rzeczywiście on się nagrzewa i tą temperaturę czuć. Ale mówienie o tym, że z tym się nie da żyć, że to jest coś, co powoduje ból, oparzenia i tak dalej, to jest gruba przesada. Trochę gorzej jest w momencie, kiedy macie seryjny wydech, który jest oczywiście wyposażony w katalizatory, to wszystko się kumuluje, grzeje dużo mocniej, wtedy rzeczywiście problem jest większy, ale ten problem najbardziej zauważalny jest przy jeździe w mieście, a w zasadzie przy staniu w korkach. Kiedy jeździcie w mieście, mi się zdarza jeździć po mieście i to w pełnym kombi, w pełnym rynsztunku, dopóki więcej jeżdżę niż stoję, naprawdę jest ok. Nawet w ciepłe dni, nawet w dni, w których temperatura oscyluje wokół 30 stopni, dalej jest ok. To jest do wytrzymania, to nie jest jakiś tam wielki problem. Każdy motocykl sportowy się nagrzewa. Z każdego bucha para, kiedy stoicie w korku, kiedy uruchomią się wentylatory. Można się tutaj spocić, można się zgrzać. Nie inaczej jest w przypadku Panigale. Wydaje mi się, że jest trochę gorzej niż w normalnych, klasycznych rzędowych czwórkach, ale da się żyć. Da się żyć, ale naprawdę takim rozwiązaniem na to, żeby problem był mniejszy, jest po prostu wymiana układu wydechowego. To bardzo pomaga. Piąta wada, i to jest rzecz, która naprawdę mocno wkurza mnie w tym motocyklu, to jest relatywnie mały zbiornik paliwa i co za tym idzie, mały zasięg. W praktyce jestem w stanie zrobić nim 100-120 km. Zdarzało się, że zrobiłem więcej, ale przy bardzo spokojnej jeździe, a przy takiej dynamicznej, no umówmy się, to jest sportowy motocykl, nie po to go kupiłem, żeby jeździć nim jak emeryt. 100-120 to jest taki realny zasięg. Po tym zostaje w baku około 3 litrów, bo zbiornik ma pojemność 16 litrów. 3 litry to jest już ilość, która powoduje, że zaczynacie nerwowo rozglądać się za kolejną stacją benzynową. I to jest coś, co powoduje, że krótki wypad na Mazury, który bardzo sobie cenię i lubię od czasu do czasu właśnie pojechać taką szybką traskę, powoduje, że jednego dnia potrafię odwiedzać stację 4 albo 5 razy. Więc czasami nawet wrzucam sobie na Instagrama, tutaj macie Instagrama i Facebooka, storki takie właśnie, ile razy jednego dnia można tankować Ducati. Dużo, często, wiele razy. To spowodowało, że w ogóle zainstalowałem aplikację pewnej znienawidzonej firmy, ale trzeba było się przeprosić, bo miałem dość ciągłego rozbierania się, zdejmowania kasku, rozbierania, ściągania rękawic i tak dalej. Płaciłem przy dystrybutorze, ból był mniejszy. Wszystko oczywiście w imię jak najniższej masy i ten motocykl jest lekki. On na sucho waży 174 kg, a z race kitem, w który ten egzemplarz jest wyposażony, czyli właśnie tytanowym układem wydechowym, kutymi częściami karbonowymi i tak dalej, i tak dalej, 167 kg, więc bardzo lekko. Gotowy do jazdy, zalany w pełni, z pełnym bakiem 188 kg, więc no, stosunek mocy do masy tutaj już w tym momencie przekracza ponad koń na kilogram, bo mamy 220 parę koni i niecałe 190 kg.
No dobra, 5 największych wad i 5 największych zalet za nami, ale obiecałem Wam coś więcej. Obiecałem Wam, że spróbujemy obalić parę mitów i legend miejskich, które towarzyszą Ducati. Pierwszą z nich oczywiście jest to, co pewnie słyszeliście wszyscy, mniej lub bardziej, a mianowicie awaryjność. Legendarna wręcz awaryjność Ducati, problemy techniczne, problemy z elektroniką, jakość wykonania i tak dalej. Mówię Wam uczciwie, naprawdę to już wszystko można włożyć między bajki. Tak było. Tak było, rzeczywiście Ducati były kapryśne, były problematyczne, ale te czasy bezpowrotnie minęły w momencie, kiedy właścicielem marki Ducati stał się koncern Volkswagen. Odkąd weszli do tematu Niemcy, wnieśli swój know-how, jeśli chodzi o technologię i to była wartość dodana. Wnieśli również niemiecką jakość i niemiecki porządek. I to naprawdę widać. Tak naprawdę pierwsze Panigale, czyli nie V4, a V2, było już motocyklem, które zostało zaprojektowane i wyprodukowane już w momencie, kiedy właścicielem Ducati był Volkswagen. I tam już naprawdę było widać skok jakościowy, widać było, że ten motocykl jest zrobiony zupełnie inaczej i on rzeczywiście sprawiał dużo mniej problemów. To nie była jeszcze ta jakość, którą mamy w V4, ale było naprawdę dużo, dużo lepiej. Ja miałem swego czasu Ducati jeszcze z tej prawdziwej ery Ducati, takie klasyczne na suchym sprzęgle, 1098 model, czyli model sprzed kilkunastu lat i tam naprawdę to była trudna miłość. Ja bardzo lubiłem ten motocykl, ja go bardzo kochałem, on jeździł fantastycznie, brzmiał fantastycznie, ale sprawiał mi takie problemy, że były momenty, że naprawdę miałem ochotę zostawić go w rowie i podpalić, albo jeszcze obsikać, dosłownie. I mówię, to była trudna miłość, ale ona spowodowała, że po jakimś czasie foch mi przeszedł i jak widzicie wróciłem do Ducati i tu już jest zupełnie inaczej. Tutaj jakość wykonania jest naprawdę na absolutnie topowym poziomie. Ja bym ją bardziej porównywał z BMW niż nawet z japońską konkurencją i wiem, że wiele osób się za to obrazi, ale ja naprawdę zwracam uwagę na szczegóły i na przykład miałem taki pomysł swego czasu, jak szukałem motocykla, może kupić Yamaha R1M. Słuchajcie, jak zobaczyłem, jak jest wykonane limitowane R1M w porównaniu z nawet podstawowym Ducati, nie mówiąc o tych specjalach, o tych limitkach, no to ja nie mam w ogóle pytań. To jest inny level. I sorry, możecie się z tym zgodzić lub nie, ale takie są fakty. Ten motocykl jest naprawdę na innym poziomie i to bardzo cieszy, więc ta cała legenda o awaryjności Ducati, o tym, że się strasznie psują, kapryszą i tak dalej, to jest bujda na resorach w tym momencie. Owszem, zdarzają się jakieś awarie, zdarzają się jakieś problemy. Mi osobiście odpukać jeszcze dotąd nie zdarzyła się nawet żadna najdrobniejsza awaria, żaden jakiś najmniejszy nawet problem. Ale wiem z różnych grup, z różnych forów, że takie rzeczy się zdarzają, ale one zdarzają się we wszystkim. Tak samo w samochodach, zdarzają się w Volkswagenie, zdarzają się w Mercedesie, zdarzają się w Ferrari. Więc no też nie oczekujmy cudów, ale naprawdę tych problemów tutaj jest relatywnie mało i można spokojnie tym motocyklem jeździć dużo, intensywnie i nie powinno się wiele dziać. Punktując wady tego motocykla, wspomniałem oczywiście o cenie. No i właśnie, jeżeli chodzi o pieniądze, to tutaj też mamy kolejną miejską legendę, kolejny mit towarzyszący Ducati, a mianowicie to, że są mega drogie w utrzymaniu. Nie jest to do końca prawda. Ten mit i ta historia wynika znowu z przeszłości, z tego, że w starszych modelach Ducati był z tym większy problem. Po pierwsze, one się zdecydowanie częściej psuły.
Części były dosyć drogie. No i dodatkowo mamy tutaj nietypowy rozrząd, a mianowicie rozrząd typu Desmo, czyli napędzany paskami. W starszych motocyklach, takich jak właśnie 1098, ten rozrząd należało przeglądać co 2 lata. Co 2 lata należało wymienić paski. Oczywiście był tam jakiś interwał jeszcze kilometrowy, ale najczęściej w przypadku takich motocykli zabawek szybciej mijały te 2 lata niż ten przebieg. No właśnie, i trzeba było wydać 800-1000 zł na paski, plus jeszcze zapłacić fachowcowi, żeby to wymienił, plus cała reszta, plus jakieś drobne awarie, więc robiło się poważnie. Tutaj w tym momencie, w tych nowych motocyklach, prawda jest taka, że nie jest to wiele droższe niż u japońskiej konkurencji. Podobnie zużywają się opony, podobnie zużywają się klocki. Części oczywiście są droższe, ale ten motocykl nie psuje się jakoś mocno często, ani częściej niż inne, więc w tym momencie te koszta się mocno wyrównują. Tutaj też mamy rozrząd desmodromiczny, czyli Desmo, tylko że tutaj interwał serwisowy jest zupełnie inny. Interwał serwisowy zakładany przez Ducati to jest 12 tysięcy kilometrów albo przegląd co roku. No, w moim przypadku to jest przegląd co roku, bo ja tak naprawdę do tej pory nie zrobiłem nawet 6 tysięcy kilometrów, ona ma w tej chwili 5 z groszami. No właśnie, ale sam przegląd nie jest też jakoś bardzo drogi i dużo droższy niż w innych markach. Powiedzmy, że taka wymiana klasyczna oleju, przegląd motocykla plus jakaś wymiana płynu hamulcowego, co na przykład już miało tutaj miejsce, to jest kwota w granicach 1000, 1500 złotych. Dużo mało, no. Niestety trzeba się z tym liczyć, ale mówię, to nie jest dużo drożej. A jeżeli chodzi o wspomniane Desmo, to tutaj interwał serwisowy to jest 24 tysiące kilometrów, więc w moim przypadku jeszcze hen, hen daleko. Panigale zadziwiająco szybko zżera opony i klocki hamulcowe, no ale to jest rzecz zupełnie normalna dla sportowych motocykli i to nie jest tak, że tutaj jest to wada, nie występuje w R1, nie występuje w BMW czy Aprilii. Wszędzie jest podobnie. To ma generować maksymalną trakcję, jeżeli chodzi o opony, ma być maksymalnie skuteczne, jeżeli chodzi o hamulce, no ale jednocześnie zużywa się dużo szybciej. Tylna opona wytrzymała w moim przypadku 4000 km i była śmietnikiem, mimo że ja nie paliłem gumy, a pierwszy 1000 km zrobiłem jak emeryt, czyli docierałem motocykl, jeździłem powiedzmy do 6-6,5 tysiąca obrotów, nie odwijałem absolutnie, więc no, zużyła się na przestrzeni 3000 km, odkręcając dość mocno, więc bardzo szybko. Przednia opona wytrzymała niewiele więcej, bo w tym momencie mamy niewiele ponad 5000 km, a ona już tak naprawdę jest na tyle słaba, że na przyszły sezon wypadałoby ją zmienić. Tylna opona kosztowała w granicach 1000-1200 zł, więc całkiem sporo. Przednie klocki, z tego co widzę, już praktycznie zbliżają się ku końcowi. Je również należałoby już wymienić razem z oponami. No ale właśnie, no, tak to jest przy sportowych motocyklach, tak samo jak ze sportowymi samochodami. One generują niesamowite osiągi, ale generują też zupełnie inne koszta niż takie zwykłe turystyczne motocykle. Moi kochani, starczy tego dziamgania z mojej strony. Uciekam do domu, zanim zamarznę, a Wy nie zapomnijcie zostawić łapy w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Piona!